Witam Was w kolejnym filmiku z gry Elite Dangerous, która obecnie jest na etapie alfa testów. Mamy 9 misji, jak już we wcześniejszym filmiku mówiłem, które udostępnione są premium beta testerom. Po alfie będzie premium beta, później będzie beta dwójka, po becie dwójce będzie etap gamy, czyli tutaj gra zostanie udostępniona w finalnej wersji tylko i wyłącznie osobom, które wsparły projekt. No i później gra zostanie wypuszczona na rynek. Najprawdopodobniej będzie to miało miejsce gdzieś w okolicach końca tego roku, chociaż nie zdziwiłbym się, gdyby to był początek 2015 roku. Pierwotnie miało to nastąpić w marcu tego roku, no ale jak sami widzicie, już jest dawno, dawno już po marcu. Gra nie będzie posiadała jakiegoś miesięcznego abonamentu, nie będzie wymagała jakichś opłat miesięcznych. To będzie po prostu zapłacić za nią przy zakupie pierwszy raz. Natomiast później każde większe rozszerzenie do gry, które będzie zmieniało już w znaczący sposób świat gry, też będzie płatne. W międzyczasie, kiedy będą wychodzić jakieś mniejsze patche do gry, one będą darmowe. Gra będzie kosztowała około 35 funtów, jakieś 100-170 zł. Trzecia misja. Tutaj będziemy mieli do czynienia z bardziej wymagającym przeciwnikiem. No zobaczymy, jak to pójdzie. To sobie opuścimy. Mamy naszego Sidewindera. Dwa razy Pulse Laser. Mamy Heatsinka, to jest taki moduł na naszym statku, który jest odpowiedzialny za zbieranie ciepła z naszego statku i wyrzucanie go, kumulowanie i wyrzucanie na zewnątrz.
Tak abyśmy tutaj no nie zostawiali żadnej sygnatury ciepła. To może w innym filmiku Wam opowiem, o co chodzi, ponieważ jest to troszkę bardziej skomplikowane. No, żeśmy mu troszkę już uszczuplili. Uszczuplili troszkę już mu. Odnawia sobie w tym momencie, jak tam widzicie na jego hologramie, odnawia sobie. O, przegrzała nam się broń, więcej energii damy, więcej mocy damy sobie do broni, tak żeby szybciej nam się chłodziła. Ach, przestrzeliliśmy tu. No, jeszcze troszkę i już mu się właśnie odnowiły osłony. No, pewnie zaraz tu nawróci. Tak jest. No i po nim. Dobra, to byłoby tyle w tym odcinku. Zapraszam do następnych filmików. Postaram się pokazać jeszcze kolejne, kolejne misje. Dzięki za obejrzenie filmu i na razie.